Cześć, witajcie ponownie na kanale Polish Polyglot. Czasami pytacie mnie, co zrobić, jak to zrobić, żeby znaleźć motywację do tego, aby uczyć się regularnie. E, oczywiście to jest bardzo ważne, aby uczyć się regularnie i często. Regularnie, nie mam tutaj na myśli co tydzień, ale codziennie, albo przynajmniej te pięć razy w tygodniu, ale najlepiej codziennie. I tutaj bardzo ciężko jest znaleźć, um, znaleźć ten czas na naukę właśnie codziennie, ponieważ wiadomo, wszyscy jesteśmy zajęci i wiecznie brakuje nam czasu, więc jak to zrobić, żeby wygospodarować tutaj troszkę tego czasu na tę naukę i jak się do tego zmotywować w ogóle, jeśli przecież jesteśmy zmęczeni, no wiadomo. Po pierwsze, nie zakładajcie sobie z góry, że będziecie się uczyć przez godzinę dziennie, ponieważ bardzo trudno jest w tym wytrwać. A szczególnie na początku nauki języka bardzo ważne jest, aby naprawdę wytrwać w tej nauce i aby uczyć się regularnie, czyli każdego dnia. Więc załóżcie sobie taki minimalny czas, na przykład tylko pięć minut. Wystarczy naprawdę pięć minut i tak na pewno będziecie się uczyć dłużej, ale absolutnie nie używajcie tego jako, jako usprawiedliwienia do tego, żeby nie uczyć się w kolejnych dniach. Więc jeśli te pięć minut rozciągnie Wam się do godziny, to wspaniale, um, ale absolutnie Was to nie zwalnia z tego, żeby uczyć się również jutro, pojutrze, po pojutrze. Zastanówcie się, gdzie w ciągu dnia możecie wcisnąć te pięć minut właśnie na naukę. Najlepiej, żeby to był um, zawsze ten sam czas przed konkretną czynnością lub po konkretnej czynności. I e, starajcie się oczywiście wytrwać w tym, że to ma być Wasze pięć minut w tym konkretnym czasie. A jako że to ma być Wasze pięć minut na naukę, na koncentrację, to usuńcie wszystkie jakieś dziwne przeszkadzacze. W tym czasie nie powinno Was oczywiście nic rozpraszać. pięć minut to jest naprawdę bardzo malutko, więc myślę, że każdy jest w stanie na pięć minut wyłączyć komórkę, jeśli to akurat nie z niej korzysta do nauki, czy wyłączyć laptopa, jeśli to nie z niego korzysta do nauki. E, oczywiście jeśli uczycie się elektronicznie, to dużo trudniej jest wyłączyć wszystkie przeszkadzacze, ale wtedy też postarajcie się wyłączyć przeglądarkę, w której macie otwartych tysiąc różnych stron, e, wyłączyć pocztę i naprawdę skoncentrujcie się tylko na nauce tego języka. Czymś, co pomoże Wam wytrwać w tym nawyku, w tym Waszym nowym nawyku uczenia się przynajmniej pięć minut dziennie, może być taka umowa z jakąś znajomą osobą. E, najlepiej, żeby ta osoba również się uczyła, ale jeśli nie, jeśli nie chce, to niekoniecznie musi. Otóż możecie to zorganizować tak, że mówicie, że będziecie uczyć się każdego dnia pięć minut, natomiast jeśli któregoś dnia nie wykonacie tego, to musicie tej osobie zapłacić pięć euro. Wtedy motywacja jest oczywiście dużo silniejsza, ponieważ no, kto by się chciał pozbywać codziennie pięciu euro, prawda? Oczywiście musicie to wziąć przede wszystkim na poważnie, bo to absolutnie nie ma sensu, kiedy powiecie komuś, że każdego dnia, kiedy nie będę się uczyła, dam Ci pięć euro.
I później tego nie robić, nie uczyć się i nie płacić. A tak to absolutnie nie może funkcjonować, więc um, umówcie się z jakąś osobą i starajcie się później tego naprawdę trzymać. Starajcie się również nie usprawiedliwiać, dlaczego konkretnego dnia nie będziecie się uczyć. Na przykład, bo dzisiaj boli mnie brzuch, bo dzisiaj boli mnie głowa, bo dzisiaj się tak niewyraźnie czuję, bo jestem za bardzo zmęczona. Oczywiście takie przesuwanie czynności w przyszłość jest bardzo przyjemne i każdy chętnie to robi, ale na samym początku, jeśli chcecie coś osiągnąć, no to niestety nie można tak robić, bo wtedy po prostu nici z tego. Oczywiście jeśli ta sytuacja jest już później ustabilizowana, um, ja tutaj się odnoszę akurat do, do nauki języka, więc jeśli później już znacie ten język i przestajecie się uczyć każdego dnia i zaczynacie to przesuwać, no to w porządku. Ale na samym początku jest bardzo ważne, żeby to robić naprawdę regularnie, więc um, no po prostu nie, nie przesuwajcie tego, nie usprawiedliwiajcie się. A kiedy naprawdę nie chce Wam się uczyć, kiedy naprawdę myślicie sobie, kurczę, nie no taka zmęczona jestem, że po prostu nie chce mi się, to pomyślcie chociażby o tym, jaki macie właściwie w tym cel, jak będzie fajnie, kiedy już osiągniecie ten cel, kiedy już będziecie znać ten język. Być może macie zamiar pojechać gdzieś na wakacje do jakiegoś fajnego kraju, gdzie tym językiem właśnie ludzie się posługują. Więc myślę, że tutaj myśl o wakacjach potrafi dosyć dobrze zmotywować. Oczywiście jeśli akurat nie taki jest Wasz cel, no to pomyślcie właśnie o tym Waszym celu. Myślę, że to może również troszkę pomóc. Jako że mamy nowy rok, pewnie wielu z Was, właściwie już nie jest taki nowy, ale też nie jest jeszcze stary, pewnie wielu z Was sobie założyło, że zacznie się uczyć nowego języka obcego albo że skupi się bardziej na nauce um, czy rozwijaniu jakiegoś języka, który znaliście już wcześniej. Dlatego szczególnie właśnie na początku nowego roku, kiedy wielu ludzi robi sobie jakiś plan na przyszły rok, bardzo ważne jest, aby tych punktów nie było zbyt wiele i żeby one nie były zbyt, nie wiem jak to powiedzieć, no ciężkie czy zbyt wymagające, dlatego że później bardzo trudno to wszystko jest osiągnąć. Dlatego radzę Wam, żebyście zaczęli właśnie od pięciu minut. Wydaje mi się, że pięć minut to jest naprawdę tak niewiele, że każdy powinien, um, że każdemu powinno się to udać. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was jak zwykle do obejrzenia pozostałych filmików. Zapraszam Was na Facebooka, na bloga polish polyglot kropka com i do zobaczenia wkrótce. Pa!